Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Safona. Wybór poezji w przekładzie Jana Pietrzyckiego. Czyta Paulina Holc. Sen dziewczyny. Wybacz, matko, drży mi ręka, pierś faluje, lice płonie. Już nie nęcą mnie krosienka, dziwne czary grają w łonie. Przejmująca, słodka, miła, zakochaniem rwie tęsknota. Matko, mnie się w noc przyśniła Afrodyty władza złota.